Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Uzupełnij zdania, podkreśl poprawne uzupełnienie zdań. Gazy szlachetne to pierwiastki chemiczne, które znajdują się w. I gazy szlachetne są w ostatniej grupie, czyli w grupie 18. I mamy podkreślać poprawne uzupełnienia, czyli podkreślamy 18. W grupie układu okresowego. W powłoce walencyjnej gazów szlachetnych z wyjątkiem helu znajduje się. I jak mamy grupę powyżej 13, to odejmujemy 10, czyli 18 odjąć 10 to 8 elektronów walencyjnych. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.